Śniąc, zasypiam, by noc mogła się wypełnić, by świt mógł nastać, by dzień mógł się rozpocząć, mógł trwać, by poruszenia wszechświata droga mleczna mogła płynąć na obłokach całości wszystkiego, co tu i co tam. Zasnąłem. Śnię, nie pamiętając, gdzie byłem przez ten czas, jak gdyby nie śnienia. Ze snu do życia, kroplami subtelnych puknięć o czoło przechodzić, przedzierać się przez cienie drzew okrytych nocą, tak się budzić, powstawać jak krople. Na języku wylądowała nad ranem. Zroszona wleciała do ust, usta w usta, czoło w czoło.